Jesteśmy gotowi, żeby wyruszyć w dalszą. A tu mamy EU07 myślnik 03. Tam mamy skład też maszynie model. Za odjedzie. Intercity Pomorzanin, tak jak wczoraj. Nazywana Asychron EU07A myślnik 003. Odjeżdża spokojnie. A tam za chwilę wjedzie nasz skład Regio.
Przy peronie drugim. Przy wjeździe pociągu zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Jedzie teraz Regio z Leszna do Wrocławia. Regio Leszno, Wrocław Główny, P07P. A tu jedzie Pomorzanin. O, jedzie chyba coś towarowy chyba. Przyjemnie tu cicho. No. Czekamy na odjazd Pomorzanina. Chyba coś się jechało. Tutaj jeszcze ten właśnie jak jest zielony, to odjedzie, czyli sygnał, podali sygnał S2. Jazda z największą dozwoloną prędkością na danym odcinku linii kolejowej. Widzimy tutaj. O, już odjeżdża. EP07P Ansychron do Gdyni. Mam też w symulatorze maszynie, już pobrałem wczoraj. Ale zapomniałem klawiatury. Jedzie nasz skład Pomorzanin.
EU07 myślnik 003, błąd modelu. Też nie nagrałem Mamrika. Skład wagon motoryzowany restauracyjny. Wagon combo. PKP Intercity. A zdjęcie zrobię dla Sabiny Belli. Przepraszam za te nazwiska, ale muszę uważać na te, ponieważ zgadzam wszystko na YouTubie. A tu mamy sygnał SP1, dwa światła górne pomarańczowe, dolne białe. Sygnał SP2 informuje, że sygnalizator się odnosi, wskazuje sygnał stój. Widzimy tak jak w sygnał SP1, S1 stój. A tu wskaźnik W9, wskaźnik początku końca ograniczonej prędkości. A tu wskaźnik zatrzymania W4. I tutaj widzimy właśnie ten wygląd na tej stacji. Już odjeżdżał nasz skład. No. A te stare ten rozjazdy są poszczególne. Wyłączone z ruchu. Wskaźnik zatrzymania. Mówiłem, że nie podałem wskaźniku zatrzymania, ale szczerze powiem jedno, żeby wskaźniki to zrobić. Bo wówczas jeżdżą co ten daleko od nas, ale jeśli to wskaźniki będą zmienić z prędkości, to rozumiem, że będą zmienione.
Spokojnie, Kubek.
Jedziemy. Jedzie takie żółte czoło, proszę pana.
No, historyczne barwy.
Historyczne barwy.
Dla mnie to żadne barwy.
Widzimy. Wjeżdża pociąg Intercity Mamry. Mamy też na torze. Tak. Nie wchodzi. Tak. Nie wchodzi, bo to jest Mamry. Już sygnał S2. Jazda manewrowa. Jazda z największą dozwoloną prędkością. Już sygnał S2. Jazda z największą dozwoloną prędkością na danej odcinka linii kolejowej. A tu już odjeżdża siódemka z żółtymi dziobami. Mamruś odjeżdża.
A teraz muszę wrócić do domu i robić służbę. Wagon Kongo. Pojechał. Całkiem szczerze. Do domu wrócimy, piecy nakarmimy, nakarmimy psa. <laughs> Jedzie. Polregio, Wrocław Główny, Rawicz. Pantograf. Już poszli. EP07 myślnik 209 309, 339, to nazywa się EP07. Siódemka jedzie. Sygnał S2. Jazda z największą dozwoloną prędkością na danej stacji kolejowej tu klamka i odjazd. Rekomendacja dla Marysi Krzyżosiak. Ale jedziemy dopiero Przemyślaniniem. Nie. No.
Do stacji Poznań Główny, do stacji Wrocław Główny, przez stację Żmigród Oborniki Śląskie wjedzie na tor drugi przy peronie drugim. Prosimy zachować
Jedzie nasz Alicja L57AL do stacji Wrocław Główny, Polregio.
Do Poznań Główny, Gniezno i Inowrocław wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym. Pociąg objęty jest obowiązkową rezerwacją miejsc. Wagony 13, 12, 11, 10 znajdują się kolejno w składzie pociągu.
Będzie druga zapowiedź.
Przesyłki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer 13.
Mieszko.
Prosimy Główny przez stację Żmigród Oborniki Śląskie wjedzie na tor drugi przy peronie drugim. Pociąg objęty jest obowiązkową rezerwacją miejsc. Wagony 19, 18 znajdują się na początku składu, 17, 16, 15, 14 w środku, 13, 12, 11 na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer 14. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi.
Dobra, ciszej, bo już jedzie nasz skład EP09. Mieszko jedzie. A tu jedzie Halny. Tak jak zapowiadało. Czy takie właśnie nagrywałem sobie Mieszka? O, jedzie. Nasz Epoka. EP09, <laughs> haha. Siema, nagrywa matka. O, wagon combo. O, to pojadę z matką. Z Agnieszką Gernand. Na tym podróżniku majowym, chyba czerwcowym chyba podróżniku. Ja już jeździłem ten w składzie. Musiałem pisać na notatce właśnie na tym skład. Piszę sobie do matki Agnieszki Bernat na temat, czyli matka na Snapchacie, że planuję wycieczkę majow-czerwcową. Jeszcze to się wisi ten sprężarki, takie dropsy jakieś, ale nie ten. Dropsiki nie mają być równocześnie. Powiedziała już PKP PLK. No mówiłem, że tego PKP PLK zawarło umowę na organistę. Jeszcze rosły wskaźniki W9. Ale musiało pojechać tak szybciej. O, gwizdek już sędziego. No. Ale cisza zapadła po zapowiedziach. No czekać na sygnał S2 ma być. Sygnał S2 zezwalający na jazdę z największą dozwoloną prędkością. Ale ta cisza już się niespokojna. Proszę bardzo, sygnał S2. Świetlany przez TLK Halny. No już pojechał Mieszko, zostało jeszcze już ostatni. A tutaj właśnie, tu jest koniec peronu. A już za chwilę będzie odjazd chyba Halnego. No już widzimy jeszcze pasażerów do wzięcia do pociągu. O, chyba słyszę już sprężarkę. Ale ta sieć jeszcze nie skojarzyło. Jedzie.
Jedzie halny EP07. Zbliżamy się do Leszna. Widzimy. EP07 się. Dobra. Idę gasić. Koniec na wszystko. Jeszcze pokażę to. Nie ma tutaj zasięgu ten popsutych lamp jeszcze. Ale to tak też działa, ale przychylnie, bo dzisiaj był silny wiatr.